Siemano! Ten film to tak jakby kontynuacja tego odcinka. Jak go nie oglądaliście, to proszę obejrzyjcie, bo tam zwiększamy wasze FPS-y w grze. Natomiast w tym filmie pozbędziemy się mikrościnek, które macie w grze na 100%, a nawet możecie o tym nie wiedzieć, bo wasze oczy zdążyły się już do tego przyzwyczaić. Ogólnie, znacie to uczucie, gdy wasz celownik zachowuje się tak, jakby był, załóżmy, obciążony 20 kg? Każdy ruch na boki jest spowolniony i lekko przycina, takie mikrościnki. To tego dzisiaj się pozbędziemy. Nawet jeśli wydaje ci się, że u ciebie nie ma żadnych mikrościnek, to wykonaj to, bo to naprawdę pomoże. Etap pierwszy. Będziemy teraz usuwać zawartość z dwóch folderów, UserData i CFG. W tych folderach macie uszkodzone pliki lub źle synchronizowane pliki z chmurą Steama. Powodują błędy i przycięcia. Ogólnie to takie gówno śmieci ze Steama. Macie je usunąć, a później zrobić spójność plików, żeby pobrały się czyste, świeżutkie pliki. I jeszcze jedno, jak macie ulubiony celownik, idźcie sobie go teraz skopiować, bo zresetuję wam wszystkie ustawienia w CS-ie. Zanim jednak to zrobimy, wejdźcie na Steama i wyłączcie Steam Clouda, żeby usunięte pliki nie zostały przywrócone z chmury. Najprościej, żeby dostać się do folderu CFG, wchodzicie na Steama, biblioteka, prawem na CS-a, zarządzaj i przeglądaj pliki lokalne. Następnie Game, CSGO, CFG. I to są te wszystkie pliki, które musicie zaznaczyć i następnie usunąć. Teraz szukamy folderu User Data. W moim przypadku mam go na dysku D, Steam i tutaj User Data. I tutaj nieważne ile będzie folderów, wszystko to macie zaznaczyć i następnie usunąć. Możliwe, że wasz folder User Data znajduje się w innej lokalizacji. Na przykład dysk C, pliki programów, Steam, User Data. Ale to już na pewno sobie ogarniecie. Gdy już usuniecie pliki, otwórzcie sobie Steama, kliknijcie prawym na CS-a, właściwości, zainstalowane pliki i wybierzcie sprawdź spójność plików gry. W tym momencie Steam pobierze wam świeże, czyste pliki gry. Polecam robić to regularnie, najlepiej raz w miesiącu, sam mniej więcej tak robię, jak już odczuwam, że mam te mikrościnki i za każdym razem się cieszę jak dziecko, że to naprawdę mi pomaga. Gotowe, pliki zostały już pobrane. Etap drugi. Gdy to już macie za sobą, została jedna najważniejsza rzecz do zrobienia i aż sam nie wierzę, jak bardzo mi pomogła. Wchodzicie w Steam, ustawienia, pobieranie. Chodzi mianowicie o wyczyszczenie swojej pamięci podręcznej na Steamie. Tak, to takie proste i nie wiem, czy oczywiste dla każdego, ale usunięcie pamięci podręcznej usuwa stare czy uszkodzone pliki, wtedy gra ich nie odczytuje, co eliminuje bardzo, bardzo przycięcia. Więc klikamy wyczyść, potwierdź. I logujemy się z powrotem. Etap trzeci. Na sam koniec wchodzimy do CS-a, wchodzimy w ustawienia, obraz, obraz i ustawiacie pełny ekran. To ważne, zawsze na tym grajcie. Dalej, zaawansowane ustawienia obrazu i ustawcie proszę ustawienia takie, jakie ja mam. Na górze mam takie, na dole mam takie. Tylko ostatnia opcja, czyli ta dokładnie, wpływa na jakość wizualną gry. Resztę możecie ustawić sobie na niskie, ponieważ najważniejsza jest płynność i FPS-y. Jak już to zmieniliście, wejdźcie sobie teraz na treningowy, Turniejowy Mirage, tutaj ustawcie, żeby runda się nie kończyła, graj i poruszajcie myszką na boki. Jeżeli odczuwacie, powiedzmy, taki dziwny, płynny ruch, że chodzi to inaczej niż przedtem, to macie dowód, że wcześniej graliście z mikrościnkami. I to nie jest żaden efekt placebo, to realnie wam pomogło. Dodajcie sobie boty, idźcie na deathmatcha, idźcie, zagrajcie mecz i się sami przekonacie. A ten film podeślijcie waszym znajomym, bo na pewno też mają ten problem. To tyle z mojej strony, ja od razu zapraszam na Discorda, link macie w opisie, tutaj regularnie rozdaję skiny za darmo dla was, więc zapraszam. Tu jakaś kostka została rozdana. Ogólnie konkursów u mnie nie brakuje, oczywiście tych darmowych, więc zapraszam. Tu widzę kod Sebek, więc <laughs> bardzo dobrze. Ogólnie jak macie jakieś problemy, wejdźcie na Discorda, chętnie pomogę. To jest kanał Kontakt Admin, tutaj ze mną się skontaktujecie. To tyle z mojej strony, trzymajcie się, pa!